Jeden z menadżerów, czytelnik prasówki, czytelnik mojego bloga Lepszy Menadżer, napisał kiedyś do mnie z pytaniem: Marcin, naprawdę informacja zwrotna, te wszystkie miękkie tematy, ma to sens? Jest sens w ogóle się tym wszystkim zajmować? Przecież wystarczy konkretna pensja, premia, podwyżka, nagroda i ludzie są zaangażowani w pracę i robią to, co do nich należy. I po części ten menadżer miał rację, ale prawda jest taka, że jeśli spojrzymy chociażby na badania naukowe, naukowca Tima Judge, który przeprowadził metaanalizę dziewięćdziesięciu dwóch badań ilościowych na prawie piętnastu tysiącach osób, badał on to, czy pensja jest skorelowana z satysfakcją z pracy. Okazuje się, że współczynnik korelacji wyszedł zero przecinek czternaście, czyli bardzo nisko, czyli nie ma dowodów naukowych na to, że pensja, ciągłe podwyżki, premie i tak dalej dają stałą motywację do pracy. Powiem więcej, Instytut Gallupa również zajmował się tym tematem i on badał poziom zaangażowania w pracę na podstawie ankiet wśród osób, które zarabiały od zera do trzydziestu sześciu tysięcy dolarów rocznie. Druga grupa to było między trzydzieści sześć a osiemdziesiąt dziewięć, a trzecia to między osiemdziesiąt dziewięć wzwyż. I okazuje się, że poziom zaangażowania, taki prawdziwy poziom zaangażowania w pracę w każdej z tych grup był dokładnie taki sam. Wynosił około trzydzieści procent. Co to oznacza? Że im więcej zarabiamy, to wcale nie jest to jednoznaczne z tym, że jesteśmy bardziej zaangażowani w pracę. No dobrze, no ale jeśli dajemy podwyżki, jeśli zarabiamy więcej, no to jest większa satysfakcja, tak? Jest większe zaangażowanie, widzimy, że ludzie się cieszą. I to też jest prawda, bo z kolei magazyn Entrepreneur badał to i średnia długość czasu, kiedy zauważamy podwyżkę, skok motywacji wśród pracowników po podwyżce, po pensji, to dwa miesiące. Czyli musielibyśmy co dwa miesiące dawać jakiś bodziec w postaci podwyżki, w postaci jakiegoś dobrego bonusu, żeby widzieć jakąś zmianę w zaangażowaniu. No ale umówmy się, która firma jest w stanie dawać podwyżki co dwa miesiące? No właśnie żadna. Stąd tak naprawdę, nawet jeśli pracownik mówi, że motywują pieniądze, to tak, motywują, ale nie na długą metę. Jeśli spojrzymy na teorię Herzberga, chociażby dwuczynnikową, ona mówi o tym, że pensja to tak naprawdę jest czynnik higieny. To znaczy, jeśli zarabiamy dużo mniej niż pracownicy u konkurencji, na tym samym stanowisku, z podobnym doświadczeniem, to jasne, będziemy zdemotywowani, czyli pensja sprawia, że nie jesteśmy zdemotywowani, ale nie sprawia, że jesteśmy zmotywowani w długim terminie. I to jest ta subtelna różnica, której czasem menadżerowie nie rozumieją. Pod tym filmem znajdziesz P D F z krótkim opisem studium przypadku firmy Mastercard. Ta firma swego czasu zainwestowała sporo czasu i ogromne pieniądze w szkolenie kadry menedżerskiej po to, żeby podnieść ogólne zaangażowanie i satysfakcję z pracy swoich pracowników. Opowiem w skrócie, jak to wyglądało, ale oczywiście więcej przeczytasz sobie w tym pliku, który jest tutaj załączony. Ona zatrudniła zewnętrznych konsultantów i właśnie na stronie tej firmy znalazłem opis tego przypadku, bardzo ciekawy swoją drogą. Tam skupiono się na kilku ważnych elementach. Po pierwsze, badano potrzeby pracowników, czyli co tak naprawdę motywuje ich do pracy, czego im brakuje, jeśli chodzi o zarządzanie. I robili to poprzez coroczną ankietę, badań, w której badano zaangażowanie pracowników, były to oceny trzysta sześćdziesiąt i tak dalej. Później wdrożono, wdrożono system sesji coachingowych, krótkie szkolenia dla menadżerów po to, żeby rozwijali on, oni swoje umiejętności coachingowe, gdzie okazało się, że najważniejszą umiejętnością, jaka jest potrzebna wśród menadżerów i umiejętnością, która jest wymagana przez pracowników od swoich menadżerów, jest udzielanie informacji zwrotnej, jest budowanie kultury informacji zwrotnej po to właśnie, żeby pracownicy wiedzieli, na czym stoją, żeby nie obrażali się, kiedy dostaną jakiś negatywny feedback, żeby cieszyli się z tego, że pracodawca, że menadżer potrafi pochwalić, ale w konkretnie dobrze zaplanowany sposób. Nie tak sobie, nie rzucając jakieś zwykłe dzięki. Następnie ci menadżerowie szkolili kolejnych menadżerów. Właściwie program składał się z trzech elementów, czyli badanie potrzeb, prowadzenie sesji coachingowych i nauczenie menadżerów umiejętności coachingowych i prowadzenie sesji Train the Trainer. Podsumowali to wszyscy, że informacja zwrotna, jak już wspomniałem, jest tym kluczowym, najważniejszym czynnikiem, którego nie mają umiejętności, o tym nie mają menadżerowie, a jest to bardzo wymagane. Co się okazało? Po rocznych szkoleniach firma znalazła się w rankingu najbardziej pożądanych pracodawców y, czasopisma Forbes, a współczynnik zaangażowania wśród pracowników wzrósł znacząco w całej firmie. Oczywiście takie szkolenia, takie sesje kosztowały naprawdę grube miliony dolarów i nie każdą firmę na to stać. Ale ja na warsztacie, który organizuję niedługo, wszystkie dane znajdziesz poniżej pod tym filmem, wprowadzę Cię w temat udzielania informacji zwrotnej, w temat budowania kultury informacji zwrotnej. Pokażę to na przykładach, pokażę Ci, na co zwracać uwagę i dzięki tej godzinnej sesji, którą będziemy wspólnie przechodzić, będziesz mieć już wiedzę, która pozwoli Ci wdrożyć taki system, wdrożyć takie zasady w swoim zespole i też podnosić zaangażowanie wśród swoich pracowników bez konieczności inwestowania grubej kasy w premie, nagrody, podwyżki, bo jeśli to jest, to super, ale jak wiemy, nie każdą firmę na to stać. Dlatego z tego miejsca zapraszam Cię już do zapisania się na to szkolenie i cóż, mam nadzieję do zobaczenia na tym szkoleniu. Wystarczy zostawić adres e-mail, nawet jeśli nie będziesz mógł być na żywo, to wyślę nagranie z tego szkolenia. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć.